Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się już w środę drugiego tygodnia Adwentu, w dzień szczególny, w którym świętujemy uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Ja ten dzień przeżywam w Babicach koło Raciborza, gdzie razem z parafianami maleńkiej, kilkusetosobowej parafii przeżywamy rekolekcje ze świętym Józefem. I nie ma dla mnie lepszego miejsca, żeby zatrzymać się nad tajemnicą Nazaretu, niż właśnie to, w którym teraz jestem. Dzisiejsza Ewangelia może nas trochę wprowadzać w błąd, ponieważ często nam się myli, o co chodzi w tej uroczystości. Bo dziś słyszymy zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie przez anioła, że zostanie matką, czyli jest to początek życia Jezusa, a święto dotyczy początku życia Maryi. Chodzi jednak o słowa, w których zwraca się anioł do Maryi, że jest pełna łaski. W Maryi nie ma miejsca na grzech. Jest we wszystkim do nas podobna, jest prawdziwym człowiekiem, ale została poczęta bez grzechu. I kiedy tak sobie myślę, od kogo Jezus uczył się wrażliwości, od kogo uczył się zauważania swoich uczuć, potrzeb, wyrażania ich? Właśnie od swojej mamy, która też była tak bardzo ludzka, tak bardzo normalna i tak bardzo była sobą, była prawdziwa. Przyglądam się dzisiejszej scenie, którą jak wielu z nas znam na pamięć, ale za każdym razem, kiedy po nią sięgam, mówi mi jeszcze coś nowego. Czytam o jej spotkaniu z aniołem i zatrzymuje mnie to określenie, które pada jako reakcja Maryi na słowa anioła. W naszym tłumaczeniu czytamy, że Maryja zmieszała się na słowa pozdrowienia. Prawdopodobnie święty Łukasz wiedział o tym zdarzeniu od samej Maryi. Bardzo mnie porusza, że Maryja, kiedy opowiadała mu o tym, o tej scenie, o tym momencie, kiedy dowiedziała się, że będzie Matką Boga, to nie mówiła tylko o myślach, o tym, że rozważała, że się zastanawiała, ale powiedziała również o swoich uczuciach, o tym, że był to dla niej wielki wstrząs, kiedy przyszedł do niej anioł i naprawdę miała w sobie tak mieszane uczucia z tak różnych poziomów, że nie umiała tego inaczej wyrazić, jak właśnie to, że była zmieszana, skołowana, byśmy powiedzieli, że nie wiedziała, co ze sobą zrobić w tej sytuacji.
I poszła za tym dalej. Uczucia poprowadziły ją do szczerości. Maryja jest bardzo, bardzo otwarcie i jasno rozmawia z aniołem. Traktuje go poważnie. Anioł przyszedł do niej jako osoba. To było spotkanie dwóch osób, anioła i Maryi. I Maryja, chociaż była bardzo przejęta, zaskoczona całą tą sytuacją, jednak zdobywa się na szczerość. Ma taką potrzebę, żeby wyrazić się jasno, odkryć siebie, przekroczyć może jakiś wstyd związany z tym, że tego nie rozumie, nie wie, jak się to ma wydarzyć, skoro przecież nie zna męża, skąd ma się wziąć to dziecko? SZCZEROŚĆ to jest taka potrzeba, to jest taka zdolność, czy coś, co pojawia się między osobami, czego bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy czuć się bezpiecznie w naszych relacjach, że nie zostaniemy osądzeni, że zostaniemy przyjęci. Potrzebujemy móc wyrażać się jasno, tak jak czujemy, tak jak to widzimy. SZCZEROŚĆ zbliża nas do siebie, jeśli jest wypowiadana z miłością, te słowa, które wypowiadamy. Maryja właśnie tak zrobiła. W taki sposób była w tym spotkaniu z aniołem. Była z nim szczera. SZCZEROŚĆ kosztuje. Zaspokojenie tej potrzeby wymaga pewnego przełamania siebie, zaryzykowania, ale dzięki niej zyskujemy przyjaciół, dzięki niej też okazuje się, kto jest naszym przyjacielem. Dzięki niej poznajemy też prawdę. Docieramy do prawdy i o sobie, i o innych, o świecie. Maryja była najlepszą nauczycielką życia dla Jezusa. Mógł wzrastać przy niej, ucząc się od niej, ale również od swojego ojca, Józefa, który przeżywał bardzo różne stany, był w nich również szczery i prawdziwy w swoim podążaniu za wolą Bożą, rozeznawaniu jej, słuchaniu głosu anioła. Od nich właśnie Jezus mógł uczyć się tego, co to znaczy być człowiekiem.